W Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu po raz pierwszy pokazano miasto w nowej odsłonie. Uczniowie Technikum Informatycznego z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden zaprezentowali gotową grę w technice trzy D Sieradzki Spacer. Prace trwały kilka miesięcy i nie zawsze wszystko szło zgodnie z planem.
Ja tworzyłem modele, które, mia- które miały odwzorować sieradzką starówkę, no i ogólnie ulicę.
Wiadomo, ze zdjęć, y, jeśli budynek <laughs> istnieje, y, no to Bartek mógł obfotografować go z każdej strony, a na przykład no, z ryciny, rycina jest płaska, a budynek ma wyglądać w grafice trójwymiarowej, więc naprawdę było troszeczkę trudniejsze zadanie, ale udało nam się.
Na pewno każdy budynek jest y, nietypowy i każdy ma jakiś swój urok, dlatego staraliśmy się po prostu odwzorować te elementy, żeby y, dało się to dostrzec, to piękno y, tych budynków.
Jasne, było dużo takich elementów, bo każdą kamienicę robiliśmy oddzielnie, później składaliśmy to do ulic, a później jeszcze do Sieradza, więc te elementy różnie pasowały do siebie. E, oprócz tego misje, czasami modele, które były potrzebne do misji, to też nie za bardzo pasowało, no ale jak widać wszystko udało nam się ostatecznie skleić.
Przede wszystkim nie mogliśmy na czas y, ruszyć z grą, dlatego że do gry pierwszym etapem były zdjęcia, które robił Bartek Kucharski, a tutaj cały listopad i cały grudzień nie był specjalnie dla nas łaskawy i w większości były dni pochmurne i nie mogliśmy już zacząć od, od etapu zdjęć. A dalej tak naprawdę jak chłopcy już zrobili pierwszy element, drugi, trzeci, to pojawiały się tylko drobne rzeczy typu brak kostki, jakiś element, któregośmy nie zdążyli zrobić.
Młodzi informatycy przezwyciężyli wszystkie trudności. Wybrali miejsca, które chcieli pokazać w grze. Zdecydowali, jakie zadania gracz będzie rozwiązywał. Sami też czegoś się nauczyli o swoim mieście, o przyszłym zawodzie i pokonali własne ograniczenia.
Można się dowiedzieć y, ciekawych y, wiadomości na temat Sieradza.
Przede wszystkim o zamku kilka ciekawostek na temat tego właśnie, że, że <clears throat> znajdowała się tam rotunda bądź yy, o kościele Fary.
Czy ty teraz, spacerując ulicami Sieradza po zakończeniu prac nad tą grą, inaczej patrzysz na miasto?
Tak, z pewnością tak. Jest na pewno, na pewno mam inne postrzeganie tego wszystkiego, co, co miałem do tej pory.
Pytania w trybie historycznym są bardzo trudne. Jeżeli o mnie chodzi, jeżeli ktoś nie przeczyta tekstów źródłowych, które również są umieszczone w grze, to myślę, że ciężko mu będzie odpowiedzieć na te pytania. Co do misji, misje są robione dla dzieci, więc myślę, że są one no, na poziomie po prostu dzieciaków, ale warto spróbować też swoich sił w tym trybie, w trybie fabularnym.
Jesteś dumny ze swoich uczniów?
Tak. Z tego, co zrobili, chociaż wydaje mi się, że to nie jest wszystko, co potrafią.
Ale na tym etapie tak, bardzo mocno.
A jest z kogo być dumnym, bo zespół wykonał ogromną pracę. Żadne miasto w Polsce nie ma takiej gry. ósmego czerwca od godziny czternastej do osiemnastej każdy będzie mógł spróbować swoich sił w grze trzy D Sieradzki Spacer.